Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy składać drzwi. Te, tak naprawdę to będzie boczek drzwi oraz szyba. W kolejnych etapach będziemy składać elementy metalowe. Zobaczmy, co mamy w środku. Trochę tego mamy. O, się otworzyło. Dotniemy. Oczywiście wszystkie elementy są z plastiku. Dość sporo ich tutaj będziemy mieli. Jakieś lampeczki, mocowania lampek i oczywiście same drzwi. Dobra, bez zbędnego gadania idziemy składać. Składanie zaczynamy od zamontowania zamka. Musimy go wcisnąć, a następnie przekręcić jedną śrubką J P. Do końca nie wiedziałem, jak ten zamek ustawić. Oczywiście później poprawiałem, bo na samym początku było dobrze. No ale przekręcamy dosyć małym śrubokrętem. Ciężko dosyć podejść w to miejsce i trochę krzywo się wkręca gwint. Kolejny zamek montujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli wciskamy, a następnie wszystko montujemy na śrubę J P. Swoją drogą ciekawe, że te akurat boczki są złote, a sam delorean jest srebrny. Muszę zobaczyć, czy rzeczywiście tak wyglądało to w oryginale, ale najpewniej tak. O, super, mamy złożone. Kolejne, do czego będziemy przechodzić, to będziemy montować światełka, a dokładnie klosze świateł. Mamy dwa koloru czerwonego i jeden pomarańczowy. Tak na oryginalnie był biały, czerwony i pomarańczowy, no ale zrobili dwa czerwone. Nie wiem, może chcieli zaoszczędzić na plastiku. Całość zapinamy plastikiem mocującym i wkręcamy śrubę K P. Jest to nowa śruba, której do tej pory jeszcze nie mieliśmy. Mamy. Troszeczkę inne mocowanie jest po prawej stronie w kolorze złotym. Nie wiem dlaczego aż tak, no ale tak zrobili. Znowu mamy K P.
Oczywiście wyskakiwało ciągle, gdy przekręcałem, natomiast już później było ok. No dobra, mamy przekręcone. Ostatni klosz. I klosz jest koloru pomarańczowego. Powiem wam, że nie chciał się totalnie trzymać. Cały czas wypadał. No, jakoś pod kątem się udało zostawić i od razu szybciutko zabezpieczeniem i śrubą również K P. Szybciutko skręcamy i przechodzimy do dalszych etapów budowy. Będziemy przeciągać pas, który służył do opuszczenia drzwi, gdy te były otwarte. No bo jakby na to nie patrzeć, siedząc na fotelu, nie dalibyśmy rady sięgnąć po drzwi motylkowe, które się podnosiły do góry, nawet jakbyśmy nie mieli długich rąk. Właśnie po to były te pasy. One się swoją drogą bardzo często przecierały i prawie żaden DeLorean chyba już nie ma oryginalnych. A może i ma. Co najmniej u mojego kolegi był ten problem. Oczywiście nie chciało przejść. Troszkę się tutaj nakombinowałem. O, udało się. Swoją drogą fajnie, że takie detale są również w tym modelu. Teraz klamkę będziemy mocować do boczku. I boczek będziemy składać na dwie śruby. Śruby są A P, czyli te klasyczne śruby po dwóch stronach. Najpierw jedna, później druga. No właśnie tak. Na koniec będziemy składać konsolę przełączników, między innymi podnoszonych szyb, które by potrafiły być w DeLoreanie, tylko malutka ta szybka się przesuwała. No ale cóż, były, bo miał być to mega nowoczesny samochód. Miał być, to jest piękne słowo. No dobra, to by było, jeśli chodzi o ten etap. Przechodzimy do kolejnego, czyli kazetki sześćdziesiąt osiem. No i dotarliśmy do etapu sześćdziesiąt osiem i będziemy składać szybę oraz jakieś kabelki z oświetleniem drzwi bocznych. Szyba dobrze zabezpieczona. Ją oczywiście później też zabezpieczymy, tak jak całą resztę. O, tu mamy lampki.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale ta szyba będzie opuszczana. Po to są te zębatki i będzie można o tutaj na zasadzie tego później e, obniżyć. No i sama szyba. No myślałem, że będzie już reklamacja, po prostu brudne było. W idealnym stanie, super. No dobra, to idziemy składać. Etap zaczynamy od montowania diod. Mamy dwie koloru czerwonego i jedną pomarańczową. No i tu tak jak obiecałem, słuchajcie, przyszedł mi uszkodzony element. Ja go zamontowałem, żeby wam pokazać, natomiast będę musiał go jeszcze raz wymontować i zamontować ponownie. Na tą chwilę złożyłem reklamację. Niestety nie działa. Sprawdzałem na wszystkie możliwe sposoby. Po prostu są, coś jest przepalone, gdzieś jest zwarcie i tyle. Jakbyście chcieli sprawdzać, to wystarczy wpiąć się w konsolę komputera numer, z tego co powiedziałem, trzy albo dwa. No i możemy odpalić. No ale cóż, przechodzimy dalej. Kabel montujemy na zaślepkę oraz śrubę A P. Powiem, że też miałem sporo zabawy, to ciągle wypadało w tym miejscu. Bardzo kiepskie podejście. Musiałem użyć pensety. Następnie montujemy zębatki, które będą służyły do podnoszenia szyby. I tu taka rada. Nie dokręcamy za mocno śrub. Jak zresztą zobaczycie, ja troszeczkę za mocno śruby wkręciłem. To są akurat trzy śruby H P. I tak średnio chciało to chodzić. Później jak poluzowałem, to super działało, więc po prostu nie za mocno. Nie wszystko musi być przykręcane na ścisk. Druga i trzecia. No i właśnie tą trzecią będziemy pokrętłem kręcić, kiedy będą złożony boczek. Coś w ten deseń. Tak jak mówiłem, troszeczkę za ścisło złożyłem, dlatego tak to słabo chodzi. No ale troszkę chodzi. Do tego wpinamy szybę. No i to by był koniec tego etapu dzisiejszego filmu. Bardzo dziękuję, że zostaliście ze mną. Oczywiście zachęcam do łapki w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Hej!